Jeżeli chodzi o wynik, no to jestem zadowolony, bo jest to w końcu wygrana. Jeżeli chodzi o wynik indywidualny, to czuję taki niedosyt trochę, bo nie do końca dzisiaj mogliśmy się połapać z ustawieniami. Kilka błędów się zdarzało, które też się gdzieś tam powtórzyły od czasu, jak jechałem tutaj w lidze. No, na pewno jest dużo do poprawy, ale myślę, że będzie dobrze.
Było ciężko z początku, jak i do samego końca było gdzieś tam cały czas walczyliśmy tyle, ile mogliśmy, dawaliśmy po prostu siebie wszystko. Koniec końców mamy taki wynik, jaki teraz jest, czyli na naszą jakby korzyść, ale to też wszystko się rozstrzygnie dopiero w ostatnim meczu, czyli za tydzień, także na spokojnie i tyle.
Dużą rolę odgrywało start i dobre rozegranie pierwszego łuku. Aczkolwiek w moim pierwszym biegu też tak było nie do końca to wszystko, bo nie przyjechałem trzeci, no ale wjechałem pomiędzy dwóch z Leszna i albo jednego, albo drugiego musiałem przytrzymać, no dwóch na raz się nie dało. Gdzieś tam później trafiła się ta zerówka, co
Po całym starcie.
tak, ze startu strasznie od razu w powietrze motor mi wybiło do góry i poszliśmy z ustawieniami właśnie na ten bieg całkiem nie w tą stronę.
Ale kolejny miałeś 5-1 z Kacprem, bo pojechaliście nawet przez jakiś czas parą.
Tak, właśnie przełamaliśmy lody. Chyba 5-1 pierwsze to było bodajże przez cały mecz i u nas, jak i u Leszna, więc myślę, że jest się z czego cieszyć.
Jest trudno jeździć parą, bo wy tak się znacie z treningów, ale na meczach to chyba ciężko czasami gdzieś tam nie tyle się obejrzeć, co po prostu jechać tak, żeby tą parą zostawiać rywali.
Zależy, jak ze startu się wyjedzie mniej więcej równo, no to jest na pewno prościej, bo wiadomo od razu, że to jest kolega i nie dojeżdżać do płotu czy coś takiego, a gdzieś tam ja wyjechałem trochę dalej i trochę daleko musiałem się tą głową obejrzeć, żeby zobaczyć, czy to jest Kacper. Ale jakoś tam się nam udało i rozegraliśmy pierwsze okrążenie na pewno, jeszcze na ostatnim też słyszałem, myślałem, że to ktoś z rywali, a to jednak był Kacper i w ostatniej chwili też troszeczkę odbiłem, więc wyglądało to w miarę spoko.
Zawsze jak się wygra ze startu, jest wiadomo lepiej to potem dojechać do końca, ale gdzieś tam na pewno próbowaliśmy walczyć, co nie było łatwe.
12 punktów przewagi, chyba wystarczająca zaliczka przed rewanżem w Ostrowie.
No, zobaczymy. Ciężko powiedzieć. No, na pewno lepiej, że 12 przewagi niż miałby być remis lub 12 do tyłu. Na pewno będzie lżej, ale wszystko czas pokaże.
Trochę nerwów chyba od początku, bo koledzy taśmy, dwie taśmy, musieliście też szybko juniorzy reagować. Jak to jest, jak szybko sygnał się dostaje, że trzeba się zbierać i jechać?
Znaczy akurat jak jest się na pozycji juniorskiej, no to jest się cały czas gotowym, więc jakiegoś zaskoczenia nie miałem, po prostu dowiedziałem się, że jadę i pojechałem.
Chyba warto kibiców zaprosić na ten mecz, bo to będzie takie jedne z ostatków żużlowych w Ostrowie i warto być w tej historycznej chwili.
Tak, myślę, że na pewno też dużo nam da doping i tak dalej. Jak zobaczymy, że jest dużo ludzi na trybunach, to też od razu jest takie podbudowanie tego, że chce się jechać i chce się wygrywać, bo ktoś liczy i czeka i dopinguje, więc spoko i na pewno bardzo chętnie zapraszam kibiców Ostrowskiego Speedwaya.